Dzień dobry. Czy słyszeliście kiedyś o Pico osiem? Jeśli nie, to Pico osiem to jest wymyślona konsola i jednocześnie silnik do tworzenia gier podobnych do starych konsol osiem-bitowych lub szesnastobitowych, gdzie główną paletą kolorów jest tak zwane, dosłownie po samej nazwie, Pico osiem. Pico osiem. Mamy szesnaście podstawowych kolorów, która wśród świata pixel artystów jest bardzo znana. Pico osiem jest miejscem narodzin jednej z bardziej popularnych gier zwaną Celeste. Jeśli kojarzycie Celeste, to pierwszy prototyp tej gry został stworzony właśnie na tej retro konsoli Pico osiem. Ja, używając tej palety, dzisiaj będę próbował stworzyć cokolwiek, <laughs> bo nie mam pomysłu. Ponoć jest tak uniwersalna, że można z nią wszystko po prostu stworzyć. W Pico osiem zrobili Dooma i nazwali to Poom. Zrobili Terrarię i to jest Terra. Coś jeszcze przerobili takiego. Probówka, w której dzieje się coś niezwykłego. Możemy zrobić, że z probówki będzie wychodzić dinozaur. Robimy szalony pomysł. Na razie spróbujmy probówkę. Ale ciężko jest probówę zrobić. Są takie probówki, które nie mają rancików. Zrobię taką bez rancików. Nie podoba mi się. To mamy szkiełko i ze szkiełka będzie glutek i ten glutek to będzie dinozaur, który próbuje wyjść. Zróbmy, że to jest ten wysoki dinozaur. Jak się nazywał wysoki dinozaur? Brontozaur? Ten z długą szyją? Niech będzie. Glutek. Oczy. Pup, pup, pup. Hehe. Cute. Nie lepiej Tyrannosaurusa Rexa. Okej, następnym razem, jak ktoś powie, a nie lepiej coś, odpalcie sami Photoshopa i spróbujcie zrobić to, o czym pomyśleliście. I zobaczycie, dlaczego nie zrobiłem tego wcześniej. <laughs> Tu jest cień, ale troszeczkę światła się odbija, żeby nie było. Zróbmy sobie, że tu, tu, tutaj ma troszeczkę cienia. Trochę jak taki kroko wygląda. Taki krokodilek. O, jako że jest takim glutkiem, glutowatym stworkiem, dajmy mu troszeczkę białego, tak żeby wyglądał, jakby się mienił. Dlaczego myślałem, że to saksofon? Tutaj trzeba go cmoknąć i i wychodzi. Glutkiem jest nasz dinozaur. Co myślicie? Miałem prośbę. Raijara Radiance prosiła o fokę lub wronę lub fokę. O, tak więc dla Raja, Rai, Rai. A połącz je. Foko-wronę. Taka wrona, ale skurczybyk. Patrzcie, foka to jest taka, taka kiełbaska. Tutaj jeszcze zrobić, tak? <laughs> I mamy kiełbasę śląską, ale jakąś taką szarą. Czy to parówka? W sumie, czy foka to nie jest parówka morza? Czemu wszystkie zdjęcia wron są od boku? Nikt nie zrobił wrony, która patrzy się tak.
Tylko wszystkie są mm, jestem wroną. Jestem wroną. Nie, dajcie mi takiego zeza rozbieżnego tej wrony. Alicja Wrona Kutrzepa. Może taką wronę. Jak zrobisz jej bulaje, to będzie wyglądać jak kreskówkowa łódź podwodna. <laughs> Wystarczy, że już łączymy fokę i wronę. Biedna Raja poprosiła mnie o to, żebym narysował albo fokę, albo wronę. Chciała zobaczyć pewnie urocze zwierzątko, a dostanie to. Chcemy mieć wredną wronę. Myślicie, że wrony są wredne? Zróbmy, że to jest niewinna foka. Tu, tu. Zróbmy, że to tak przechodzi takim gradientem. O, patrzcie, to co używamy do cienia tu, możemy użyć do highlightów tutaj. To się nazywa Resource Managing. Wykorzystujemy jedną rzecz do wielu użytków. Nigdy efektu piór nie robiłem. Coś takiego? Uuu, to nawet wygląda, jakby miał piórka. Nie wygląda źle ta fokowroną coś tam. Pianino grające na pianistach. To jest dobry pomysł, ale jakbym miał więcej pikseli. Można by odwrócić ekspektacje, oczekiwania. Książka słuchająca audiobooka. Mam nawet kolory pod to. Sobie leżałaby gdzieś. Pomimo, że narysuję książkę, która wygląda, jakby miała twardą okładkę, to jej okładka będzie miękka na rzecz tego, żebym mógł sprzedać efekt opierania się o coś. Nie wiem czemu, patrząc na ten obrazek, widzę Biblię. I don't wanna. Troszeczkę się oprze. Niech się pan tu o mnie oprze. Pan tak więdnie, panie koprze. Musimy sobie wyobrazić coś, co normalnie nie występuje. Mógłbym mieć taki zwisający... Ale teraz widać, że nie czytam książek. Jak się nazywa zakładka z tego? Z, z tego frędzla? Kapitałka lub wstążka. O. Ktoś tutaj z obecnych grał w It Takes Two. Tam jest postać chodzącej książki, która ma być terapeutą do spraw rodzinnych. Możemy zrobić, że doktor Hakim sobie słucha. Jakie słuchawki nosiłaby książka? Nauszne, duże i ewidentnie ta książka ma jakiegoś super doła, bo słucha swojego następcy. Kogoś, kto zabrał jej pracę. Aktualnie wśród czytelników wyróżnia się coś takiego jak czytelnik i kolekcjoner książek. Nie wszyscy, co kupują książki, kupują je, żeby przeczytać, ale właśnie po to, żeby pokazać swój status społeczny. Czy jest coś w tym złego? To kwestia dyskusyjna. Czy jest coś w tym złego? Nie. Ale czy jest to głupie? Moim zdaniem tak. Wychodzę z założenia, że jeśli coś kupujemy, to z tego korzystamy. Ale to ja jestem. Kupuję rzeczy po to, żeby ich używać. Zrobimy mu poduszeczkę z tyłu. Mmm, nie pomyślałem o doborze koloru. A jak weźmiemy różową, musimy jakąś inną poduszeczkę wziąć. Białą poduszeczkę? A białej nie widać. Żółtą? Za ostra. Zieloną. Ej, a może daj mu Discmana na brzuchu, to będzie połączenie epok. Dobra. Ciekawe, ile osób będzie kojarzyło Discmana. Kto miał Discmana? Ręka do góry. Dobra, chyba więcej nie zrobimy. Chyba wszystko wyciągnęliśmy z pana książki. Pan książka, smutny pan książka.
No to puszka. O! Puszka. Jest albo wyższa puszka, albo szersza. Wolicie wyższe czy szersze? Ja chyba wolę, chyba wolę szersze puszki. Chcesz jakiś zobaczyć kolor na puszce? Etykiety. Masz do wyboru jeden z szesnastu. Ten? Taki kolor? Dobra. Aga wybrała taki kolor. To jest etykieta puchy. Kolor kojarzy mi się bardziej z doktor Pepper, nie? W sumie jest taki napój e, chai, chai cola. Ona ma taki śliwkowy smak. I chyba ma ten kolor nawet. Spróbujmy zrobić, żeby ta puszka miała taki żywszy kolor. To jest doktor Pieprz. Może nie doktor, może magister Pieprz. <laughs> Mój własny napój. Magister Pieprz. M powinno być wyższe. Czy po magistrze powinna być kropka? Nie. Dobra. Mocne piłabym, brzmi spicy. Ale fajnie tu nachodzi to P i E. Mi się podoba. Nigdy nie piłam doktora Peppera? To polecam. Okej, dobra. Doktor Pepper nie jest dla każdego i nie mówię tego w negatywnym jakby znaczeniu. On jest specyficzny, on tak chemicznie smakuje, nie jest to taki naturalny smak i dlatego jest taki fajny. Cola na przykład próbuje być zdrowym soft drinkiem. Doktor Pepper wie, że nie jest zdrowy i idzie w tym kierunku, że no jak już pijesz doktora Peppera, to, to, to po to, żeby nie oszukiwać siebie. Proszę bardzo. I oto magister Pieprz. Telefon z aplikacją Lidla. Jak wygląda smartfon? A ja cały czas patrzę na niego, bo czytam z niego czat. I możemy zrobić tak, żeby był trzy D, ale łatwizna. I kto mówił, że bycie artystą jest trudne? Oje. Chwilę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Czemu to się stało pięć? Nie, teraz nie jest good, bo tu nadal jest. Dosłownie kopiowałem to na bok. cztery, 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 cztery. A, a. Pascal, kiedy pixel art nie pixel artuje. Kiedy Photoshop coś psuje. Something is no yes. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Okej, i patrzcie. I tu jest raz, dwa, trzy, cztery. Ta takiego babola walnąłem? To, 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 to. To ten program. No i tu jest pięć. Nie wiem, o co chodzi. How? Nie będę, nie będę, nie będę, po prostu nie będę. Już nie będę. Musimy zrobić kod Q R. O, i tutaj jakieś losowe kodziki. Myślicie, że dałoby się zrobić tak, żeby to odczytało? Jakiś niezwiązany z tym link? Chyba bym zamienił kolor tych dwóch. Ciemna obwódka, a jasny ekran. Okej, wygląda bardziej jak apka. Jak tutaj wcisnąć logo Lidla? No ujdzie, bo promocji tam parking ram pam pam pam. No. <laughs> Jak sobota to tylko do Lidla, do Lidla.
Ej, to wygląda nawet nice. A teraz zdrać, skąd ta miłość do Lidla i nienawiść do Biedry? Po pierwsze, że ja od zawsze chodziłem do Lidla. To jest pewne takie już przyzwyczajenie do tego, jak, jak rzeczy w Lidlu działają. Czy powiedziałbym, że to jest miłość? Wydaje mi się, że są jeszcze inne sklepy, które bardziej potrafię lubić, ale jednak Lidl, Lidl jest top. To jest szczera przyjaźń z tą marką, gdzie wiem, co dostanę i wiem, czego nie dostanę, wiem, co oczekiwać i bardzo pasuje to do mojej osobowości, gdzie potrzebuję mieć pewne rzeczy poukładane. I muszę wiedzieć po prostu, z czym pracuję. I Biedronka jest kompletnie przeciwieństwem tego. Ja nigdy nie wiem, co w Biedronce znajdę i czy w ogóle coś znajdę i czy w ogóle przejdę przez te palety. Na Lidla mogę w jakiś sposób liczyć. A Biedronka jest moim zdaniem takim agentem chaosu. O, jeśli ktoś to lubi, go ahead. Ja tego nie lubię. <laughs> Biedra jest graniem na hardcore. No, o, żółty i trochę czerwonego. Patrzcie, to jest reklama dla Lidla. Lidl, proszę bardzo zasponsorować ten film. Potrzebuję żab, za mało żab, trzeba więcej żab. Żaby są ważne. Żaba. Czy mogę zrobić moją ulubioną żabę? Zróbmy sobie kulkę. Rysuję wszystko myszką? Yes! Czyściutko. Jesteś psychopatą. <laughs> Bywa! Wiecie, jak wygląda żaba pomidorowa, co nie? To jest taka mała kulka, mniej więcej tak wygląda. Dodałem jej więcej kulkowatości na rzecz bycia cute. Jej oczy są takie żółciutkie i te żaby pomidorowe mają takie nabite łapy, takie wielkie. Ukończyłeś jakieś A S P, bo widzę, że masz giga skillsy w sztuce. Jestem samoukiem we wszystkim. Ja nawet na studia nie poszedłem. Jestem z zawodu technikiem obsługi ruchu turystycznego i nigdy w życiu nie robiłem w agencji turystycznej. Ja jestem człowiekiem orkiestra, tylko że żadne z instrumentów do siebie nie pasują. Gaja, wiesz co to znaczy? Jak chcesz wyjść, Gaja, to musisz zapłacić podatek. Uwaga, podatek streamowy. Ona wygląda, jakby patrzyła na was oceniającym wzrokiem. Teraz lecimy z cieniem. E, tutaj na pewno będzie cień, tu pod okiem. I zróbmy tak, zróbmy tak, zróbmy tak, a tam, gdzie nie będzie cienia, jest żółte. Ale ma cute oczy, let's go! Jeszcze dodatkowo w Pico osiem macie osobno miejsce, gdzie możecie tworzyć muzykę. Taką prostą, bitową muzykę na podstawie nuty wbudowanych w samą konsolkę. To jest nasza żaba. This is the frog. This is tomato frog.
Wszystkie kolory. No nie no, wszystkich chyba nie użyję, ale mogę większość użyć. Tu jest jakiś kawałek architektury, co nie? To byłby balkonik i tutaj byłby jakiś landscape, na przykład góra tu i tutaj woda by była i wtedy można by, nie wiem, tutaj walnąć stoliczek. Wydaje mi się, że to jest dobry start. Bym chciał sobie na przykład okno zrobić, to wystarczy, że robię tak. Nie podoba mi się ten kąt, widzicie, że on jest taki wonky. Bardziej chciałbym coś w tym kierunku zrobić. O, this looks much better jak na razie. Gdzie jest punkt skupiskowy? Gdzieś tutaj musielibyśmy go umieścić. O, I see. Tu się nie zgadza. Okej, almost good. I dodamy z tyłu jakąś górę. Jeszcze jedną górę z tyłu. Skupmy się na kolorze domu. Taki mocno kremowy. Nie byle jakie cegłówy. Najfajniejsze z cegłówek na całej planecie Ziemi. Nie chcę, żeby to wszystko stało się błotem. A jak teraz musimy wszystkich użyć, żeby zrobić jedną spójną całość, to mi we łbie od- odwala troszkę. Ale będzie good, będzie good. O, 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 patrzcie. Ciach, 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 ciach. Bluszczyk. Ten domek wygląda na taki smaczny karmelowy, a drzwiczki od okien czekoladowe. Koko, zjedz obiad. Lecę mocno w taki włoski domek stary. No i to jakoś już wygląda. Jest lawendowy. Może być bardzo ładnym cieniem. W tym murku widzę śpiącego liska. Gdzie ten śpiący lisek? Ze mną jest źle, że nie widzę tych śpiących lisków. Jakbyśmy tak wyizolowali go. Okej, teraz widzę. Teraz widzę, że to jest śpiący lisek. Jakiego koloru jeszcze nie użyliśmy stąd? Nie użyliśmy tylko chyba różowego jeszcze. Może mają jakieś różowe filiżanki. I czerwony to kropka. O, fuck. Patrzcie. Herbatka. <laughs> Jeden woli lemoniadkę, inny woli herbatkę. Skupiamy się na tym, skupiamy się na tym, a to jest przy okazji takim, to jest bardziej jak taki obraz, który wisi w domu. That looks good. To by było na tyle. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, to zostawcie lajka, suba, komentarz. Ja jestem Paskal, a to był zaszczyt. Do widzenia.